Cześć! Watykan to najmniejsze państwo na świecie i centrum najwyższej władzy duchowej Kościoła rzymskokatolickiego. Jednym z najbardziej tajemniczych miejsc w jego obrębie jest Miasto Umarłych, znajdujące się pod Bazyliką Świętego Piotra, odkopywane przez dziesięć lat. W dzisiejszym filmie odkryjemy najbardziej strzeżony sekret Watykanu. Uważa się, że Bazylika Świętego Piotra została wzniesiona na miejscu dawnych ogrodów cyrku cesarza Nerona. To właśnie tam, w budynku przeznaczonym do widowisk i rozrywki, setki chrześcijan poniosły męczeńską śmierć. W sześćdziesiątym szóstym roku do tego miejsca przywieziono apostoła Piotra na egzekucję. Uczeń Jezusa, czując się niegodnym umrzeć w taki sposób jak jego mistrz, poprosił, by ukrzyżowano go inaczej. Neron spełnił tę prośbę. Piotr został ukrzyżowany głową w dół. Na pamiątkę tego wydarzenia w trzysta dwudziestym czwartym roku cesarz Konstantyn Wielki, pierwszy władca chrześcijański, nakazał wybudować w tym miejscu bazylikę. Legenda głosi, że jej ołtarz został postawiony dokładnie nad grobem apostoła. Przez ponad tysiąc lat ta pierwsza świątynia przetrwała, ale w piętnastym wieku była już w opłakanym stanie. Wówczas podjęto decyzję o budowie nowej katedry, tak wspaniałej, by przyćmiła wszystkie inne i umocniła pozycję Kościoła katolickiego. Prace trwały sto dwadzieścia lat, a efekt końcowy zapiera dech w piersiach. Bazylika może pomieścić aż sześćdziesiąt tysięcy osób, a plac przed nią nawet czterysta tysięcy wiernych. Aby lepiej zrozumieć, co kryje się pod drugim co do wielkości kościołem chrześcijańskim na świecie, musimy zejść do Grot Watykańskich. To podziemny kompleks znajdujący się około trzech metrów pod dzisiejszą bazyliką, na poziomie tej, którą wzniósł Konstantyn. Według legendy cyrk Nerona, groby pogan i chrześcijan z dawnych cmentarzy nie zostały zniszczone, lecz zasypane ziemią, a bazylikę zbudowano na ich szczycie. Dzisiejsze groty watykańskie mieszczą grobowce wielu papieży, duchownych i wybitnych postaci związanych z historią Kościoła. Spoczywa tam obecnie dwudziestu trzech spośród dwustu sześćdziesięciu pięciu zmarłych papieży. Wielu z nich, podobnie jak królowie, książęta i pierwsi chrześcijanie Rzymu, pragnęło być pochowanych jak najbliżej grobu świętego Piotra. Wśród nich znalazły się również członkinie rodów królewskich, takie jak królowa Szwecji Krystyna czy królowa Cypru Charlotta. Najważniejszym miejscem w grotach jest kaplica z grobem świętego Piotra Apostoła, choć nie brakuje głosów sceptycznych, które kwestionują, czy szczątki rzeczywiście należą do pierwszego i najważniejszego ucznia Jezusa. Ale spróbujmy się temu przyjrzeć z bliska. Miejsce to nazywane jest Miastem Umarłych i uznawane za jeden z najbardziej tajemniczych zabytków Watykanu. Cmentarz rzeczywiście przypomina rodzaj miasta z wąskimi uliczkami i grobowcami zamiast budynków. Watykańska nekropolia znajduje się na głębokości około dziesięciu metrów pod Bazyliką Świętego Piotra. W jaki sposób została odkryta?
dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zmarł papież Pius jedenasty. Tysiące wiernych zgromadziło się w monumentalnej Bazylice Świętego Piotra w Rzymie, pogrążonych we wspólnej modlitwie i w żałobie za duszę zmarłego papieża. Tymczasem tuż pod główną nawą katedry w krypcie trwały intensywne prace. Z zachowaniem najwyższej ostrożności robotnicy zaczęli usuwać starożytne marmurowe płyty z posadzki lochu. Gdy pogłębili wykop o około dwadzieścia centymetrów, ich narzędzia natrafiły na kolejne warstwy kamieni. Tuż za ścianą, przy której pracowali, ukazała się obszerna nisza. Co sprawiło, że tego dnia rozpoczęto pracę w podziemiach Watykanu? Realizowano ostatnią wolę zmarłego papieża, której treść ujawniono zaledwie dzień wcześniej. W testamencie Pius jedenasty wyraził pragnienie, by zostać pochowanym przy południowej ścianie starożytnego lochu, obok Piusa dziesiątego i jak najbliżej konfesjonału Świętego Piotra, czyli miejsca, gdzie według tradycji znajduje się grób apostoła. Po ogłoszeniu testamentu kardynał Eugenio Pacelli, który kilka dni później miał zostać nowym papieżem jako Pius dwunasty, zarządził przygotowanie pochówku we wskazanym miejscu. Architekci, którzy zbadali przestrzeń podziemi, stwierdzili jednak, że nie ma tam wystarczająco dużo miejsca na nowy grobowiec. Kardynał rozkazał więc wykopać fragment podłogi lochu przy ścianie fundamentowej, by uzyskać potrzebną przestrzeń. Polecenie wykonano natychmiast. W pewnym momencie pracę niespodziewanie przerwano. Przy robotnikach stał ksiądz, który z uwagą przyglądał się wydobywanym z podziemi odpadkom. Nazywał się Ludwig Kaas, to niemiecki teolog, profesor historii Kościoła i doktor nauk religijnych. Na polecenie Piusa jedenastego przez wiele lat badał watykańskie lochy, odkrywając między innymi sarkofagi rzymskiego prefekta z trzysta pięćdziesiątego dziewiątego roku, cesarza Ottona pierwszego, papieża Adriana czwartego z Anglii oraz królowej Szwecji Krystyny. Wszyscy oni wybrali to miejsce na wieczny spoczynek, licząc na bliskość relikwii świętego Piotra. Odkryta pod posadzką przestronna nisza wywołała ogromne poruszenie. Czy to możliwe, że odnaleziono właśnie grób samego apostoła? Przecież według dawnych przekazów to właśnie pod konfesjonałem w podziemiach katedry miały spoczywać jego relikwie. Kamienne płyty, na które natrafili robotnicy, okazały się być pozostałością posadzki pierwszej bazyliki wybudowanej przez cesarza Konstantyna na początku czwartego wieku. Jeśli wierzyć tradycji, nowy ołtarz bazyliki został wzniesiony dokładnie nad grobem świętego Piotra. W szesnastym i siedemnastym wieku bazylika wzniesiona przez Konstantyna została rozebrana, a na jej miejscu powstała nowa świątynia, ta, którą możemy podziwiać do dziś. W miejscu starego ołtarza umieszczono nowy, a w posadzce wycięto specjalne okno, tak zwany konfesjonał, przez które wierni mogli spojrzeć w stronę grobu apostoła ukrytego głęboko pod ziemią. Ale kto mógł mieć pewność, że relikwie świętego Piotra rzeczywiście tam się znajdują?
Pius dwunasty postanowił to sprawdzić. Zlecił przeprowadzenie wykopalisk grupie badaczy, jezuitom, ojcu Ferrua i ojcu Kirschbaumowi oraz dwóm świeckim archeologom Apoloniowi Getty i panu Hoshiemu. Komisja przystąpiła do pracy, lecz wkrótce wybuchła druga wojna światowa. Przez niemal sześć lat wstrząsała ona światem. Jednak w Watykanie, enklawie spokoju, w ogarniętej konfliktem Europie, wykopaliska trwały nieprzerwanie. Prace były ściśle tajne, ich uczestnikom zakazano mówić komukolwiek, nawet rodzinie, o tym, co odkryli. Dopiero po zakończeniu wojny świat usłyszał o tych badaniach. W styczniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku opublikowano szczegółowy raport zatytułowany Raport z wykopalisk prowadzonych w Bazylice Świętego Piotra w Rzymie nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego do tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Dzieło ukazało się w dwóch tomach. Pierwszy zawierał dwieście siedemdziesiąt osiem stron opisu i dwieście dziewięć rysunków i diagramów, drugi sto osiem ilustracji, z czego aż sto trzy stanowiły fotografie. Raport wzbudził ogromne zainteresowanie na całym świecie. W miarę jak badacze schodzili coraz głębiej, natrafiali na niespodziewane znaleziska. Okazało się, że Bazylika Konstantyna nie została wzniesiona na miejscu cyrku Nerona, lecz na terenie dawnego cmentarza. Odkrycie to wzbudziło wielkie poruszenie. W podziemiach bazyliki archeolodzy natknęli się na jedno mauzoleum, potem kolejne, ustawione wzdłuż niczym podziemna ulica. Z czasem z ciemności zaczęła się wyłaniać cała nekropolia. Dziesiątki grobowców, glinianych urn, sarkofagów i kamiennych krypt. Ostatecznie udało się odtworzyć układ i zasięg tego starożytnego cmentarza. Był to największy rzymski kompleks pogrzebowy, jaki kiedykolwiek odsłonięto pod bazyliką, a jego teren znajdował się dokładnie pod nawą świątyni. W pozostałych mauzoleach mozaiki i freski były wyjątkowo dobrze zachowane. Na ścianach można było również odczytać inskrypcje, które głównie interesowały naukowców. Z inskrypcji jasno wynikało, że mauzolea były przeznaczone głównie dla pogan, a tylko niektóre z nich zawierały prochy chrześcijan. Oznaczało to, że pierwsi wyznawcy Chrystusa byli chowani w tym miejscu jeszcze przed czasami Konstantyna, zanim wzniesiono tutaj świątynię. Wynika z tego, że sami chrześcijanie wybrali ten pogański cmentarz jako miejsce swojego spoczynku. Ale dlaczego? Istniał ku temu istotny powód. Być może pragnęli zostać pochowani jak najbliżej świętego Piotra, pierwszego z apostołów. To pytanie nurtowało również archeologów, tym bardziej, że natrafili oni na tajemniczą, pustą przestrzeń w kształcie prostokąta. Według raportu była ona otoczona ze wszystkich stron mauzoleami i grobami z pierwszego wieku naszej ery, które świadomie jej nie naruszyły. Owa przestrzeń znajdowała się bezpośrednio pod konfesjonałem świętego Piotra, tym symbolicznym oknem w podłodze bazyliki.
Co ciekawe, im bliżej tej pustej strefy, tym więcej pochówków odkrywano. Groby tworzyły gęsty, niemal szczelny pierścień wokół centralnego miejsca. Dodatkowo całe to wnętrze otaczał tak zwany czerwony mur, masywna struktura o wysokości dwóch i pół metra, grubości sześćdziesięciu centymetrów i długości siedmiu metrów. Mur był pokryty chrześcijańskimi inskrypcjami i obejmował prostokąt o wymiarach siedem na trzy i pół metra. W czerwonym murze znajdowały się trzy nisze. Jedna z nich była podziemna, wyłożona tufowymi płytkami wapiennymi. Druga została wykuta tuż nad nią, na poziomie gruntu i przykryta dużą wapienną płytą. Jej tył sięgał głęboko w mur, a przód wspierał się na dwóch ozdobnych marmurowych kolumnach. Według ustaleń badaczy była to konstrukcja, którą wspominał już kapłan Gajusz pod koniec drugiego wieku, znana jako Trofeum Gajusza. Aby jednak potwierdzić tę hipotezę, należało zebrać i zweryfikować konkretne dowody. Na czerwonej ścianie w pobliżu nisz archeolodzy odnaleźli grecki napis z imieniem Piotr. Ich uwagę przykuła także dziwna wnęka w sąsiedniej ścianie, ścianie znaków, biegnąca pod kątem prostym do czerwonego muru. Podczas wykopalisk okazało się, że nisza ta, starannie wyłożona marmurowymi płytkami, wchodziła dość głęboko w ścianę. W jej wnętrzu odkryto ludzkie kości, należące do jednej osoby. Po latach analiz, badań oraz licznych dyskusji uznano, że mogą to być szczątki świętego Piotra. Kości były pokryte warstwą ziemi, a na ich najbardziej wystających częściach znajdowały się czerwone plamy. Badanie antropologiczne wykazało płeć męską, wzrost około sześćdziesięciu pięciu centymetrów, silną budowę ciała i wiek między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt lat. Badania petrograficzne wykazały, że ziemia przylegająca do kości pochodziła z tej samej warstwy gleby, co ziemia z pierwotnego grobu. Dodatkowo czerwone włókna odnalezione w niszy okazały się fragmentami purpurowej tkaniny ze złotymi nićmi, symbolem najwyższego szacunku. Dzięki tym odkryciom możliwe stało się odtworzenie chronologii wydarzeń. W sześćdziesiątym siódmym roku święty Piotr został stracony w cyrku Nerona, a następnie pochowany na sąsiednim pogańskim cmentarzu. Około osiemdziesiątego roku jego grób został oznaczony i otoczony opieką. Chrześcijanie, najprawdopodobniej wykupiwszy teren, zbudowali wokół niego kamienne ogrodzenie. W drugim wieku nad grobem wzniesiono czerwoną ścianę, symboliczną osłonę miejsca spoczynku apostoła. W czasach Konstantyna relikwie świętego Piotra, zawinięte w drogocenne purpurowe płótno, zostały przeniesione i złożone w marmurowej niszy, gdzie spoczywały przez ponad tysiąc sześćset lat, aż do ich ponownego odkrycia podczas wykopalisk. Na dzisiaj to już wszystko. Zostaw koniecznie łapkę w górę, jeśli filmik Ci się spodobał, napisz komentarz i do usłyszenia.